Dlaczego?
Tutaj co, masz kamizelkę na sobie?
Zgłoś się jeszcze.
Słucham cię. Słucham cię.
Jak będziesz na towarowym, przed wagonówką, przed tym przejazdem, to zatrzymacie się, zgłosisz mi, ja zadzwonię do dyżurnego na towarowy, zamknie rogatki i dopiero będziecie mogli przyjechać.
Rozumiem.
Ja mam jeszcze radyjko z częstotliwością LHS-ową.
My mamy.
Przez radio go wywołamy, tego dyżurnego LHS-owego. No nie wiem, czy on będzie miał akurat włączony, ale proponowałbym, żeby zgłosić dla mnie, a moim obowiązkiem zgłosić tam. Może tak, spróbujemy się na radio z nim skontaktować, a jeżeli się nie uda, to się odezwiemy do pana, dobrze?
Lizak do zwrotu, 40 zł kosztował.
Na Allegro czy gdzie?
No. To znajdziesz na Allegro.
No na Allegro. 38,90 sztuka.
A zatrzymujesz samochody? Na autostradzie, wiesz. Dzień dobry, panie kierowco. Czy wie pan, dlaczego się widzimy?
Jaka jest
My z nieoznakowego
przyczyna naszego spotkania?
Tak.
Czy zna pan przyczynę naszego spotkania?
Czy zbiera pan punkty?
Ja zbieram darmowe minuty
Kartę stałego klienta wydaną przez starostę powiatu.
Do przodu, ja stanę za tobą.
I będzie dobrze. Bo on ma skrajnie, wiesz, inną.
Dziękuję.
Ale że co, i teraz ty będziesz widział?
Tak.
No tak.
On
ja widzę bokiem ciebie w ogóle. Nie no.
Zdjął czapkę.
Z boku mnie widzisz, tak? Ty mnie tak nie wyzywaj, dobrze? Z boku, z boku.
Czy jak?
Tak.
Widzę uchwyty od kamery, widzę obraz na dwóch ekranach, no i coś pomiędzy jeszcze.
Lepiej tak. No właśnie, możesz patrzeć tylko na obraz i
Mogę patrzeć na obraz się przed komputerem.
Dalej.
Jeszcze może ciągnąć.
Z 50 metrów spokojnie jest.
Dobra, wyskoczymy, poradzimy sobie.
25 jest teraz.
No tutaj to ten film to będzie musieli przyspieszyć mocno, żeby coś było.
To kiedyś to był pomysł
Jakiś motion capture musi być, kurczę chyba.
Tylko że nie wiem, ale
telewizor i będą i oglądać, kamera będzie po prostu
inaczej ten lizak trzyma, nie to żebym się czepiał, nie?
Zamiast patrzeć na końcu, będą na
Przede wszystkim tego się trzyma
Tak było na testach na CMC zrobione, że też mieli kamerę i podgląd był, jeździły chyba media i właśnie tam VIPy w salonce i mieli przełączony
tak, nie, mówię poważnie. Tak
tak, tam było coś takiego, no.
widok.
Tylko że akurat tam nie wypaliło, coś tam się uszkodziło.
Tak, splitter coś tam nie działa.
Nie, albo nie na CMC, tylko że to był taki przejazd z Poznania do Gdańska.
Nie,
Zasilanie padło.
Nogami,
normalnie padło zasilanie.
No, masz dwóch zamyka ucho, tylko
się nie udało.
Nie, już mamy.
Trzeba było patrzeć.
Jeszcze PKS Hrubieszów, Lublin 3.
Przerywana linia!
O, trochę nas podrzuciło.
No i oni już tu powinni wskoczyć w ogóle. Nie
No tu jest 10 na godzinę jest.
Nie są profesjonalni tutaj manewrowie, którzy z zamkniętymi oczami wskakuje na stop.
Nie, dobrze jest.
Macie się
Niech, może niech się zatrzyma, nie?
Okej, kiedy to coś ostatni raz wjechało?
Nie, bo jest jasne
Jeździ, jeździ, widać.
Raz na miesiąc drezyna musi objazd techniczny zrobić to.
Ej, zobaczysz, czy tam z tej strony on wsiadł.
Chłopaki.
Otwórz tutaj, otwórz, otwórz.
Już trąbnęli, to mechanik chyba widzi, bo to na łuku jest.
To jest, zobacz, rozjazd na
Kiedyś było tak, że jak przyjeżdżał Wrocław, to spychali wagony na park postojowy i maszyna leciała na towarowe na ten.
Tak.
No tam 12 godzin postoju, no, pogotowie tak zwane. I mechanicy szli do miasta, nabywali towar wysokoprocentowy, bo tu przy granicy to był handel wtedy. O, bażant jest.
Gdzie?
A tam. W ogóle w czwartek byłem, to tutaj jakieś jelenie. Najlepiej
pouczyć w zakresie przebywania
jest plac tam po drugiej stronie dworca taki, żeby samochód zaparkować, a patrzę zając kica, wiesz, przyszedł. Chyba go podkarmiają tu albo jakieś resztki wyrzucają i zwierzęta przyłażą.
No, nawet podkład jakiś świeży.
Tak, powymieniane są niektóre. Ale linia jest do optymalizacji, nie?
Tak, a tylko dla kogo?
Optymalizacji.
No, na szeroki ma być przekuta chodzą słuchy.
No
Tu zobaczycie, będzie rozwidlenie, bo ta linia kiedyś szła na Włodzimierz Wołyński. A leży tender od parowozu, rdzewiejący co prawda, ale jeszcze go widać. Znaczy na rozwidleniu rozjazdu już nie ma. Kiedyś był tam 2-3 lata temu go zdemontowano.
No, po tej wymianie podkładów to można prędkość.
No właśnie, ale to jest jakiś normalny ruch.
Już można było 40 jechać.
Jeżdżą wagonami na Hrubieszów towarowy na przeładunek tutaj czasem.
To ma
No nie jeżdżą pociągowo, czyli nie ma przychodów, czyli trzeba zamknąć, zaburzyć, zlikwidować.
Nie, no bo ja się dziwię,
Tak, taki jest system myślenia.
Ale to
Tego są plany, żeby bocznica była tam, a to będzie szeroki, tak? Będzie skład dojeżdżał.
Nie, Hrubieszów wypadł w ogóle z tych analiz.
Tak, znaczy nie, miało być, a potem odwołali.
No.
Zawieszenie.
RP1.
RP1 niech podadzą, samochód jedzie.
Ale jak tam się zjeżdża z tego przejazdu, to chyba 45 stopni się nachyla.
Kierownika, to wpada się w dziurę, tam jest
Pozwolił przed przejazdem.
O, wiadukt nad tym.
Tak, bo tu obwodnica będzie budowana, no, wzdłuż całej stacji. Po prawej macie strach na wróble w tradycyjnym stroju miejscowym.
Piękne.
Dobra, czysto. O. A nie, to chłopaki z Warszawy.
W Warszawie pada bez przerwy i silnie wieje.
A to goniące to.
Tak, tak.
Napisał.
Marek z ekipą.
Z elementem lokalnym się chyba ten.
Tak.
Zbratali się.
Pada bez przerwy i silny wiatr.
Nie, mają przewodnika.
To dobrze, że
Lokalnego?
Pilota.
Wrony.
O pseudonimie operacyjnym GPS, nie? O pseudonimie operacyjnym GPS.
O, wjeżdża skład po szerokim z Ukrainy. Na ważeniu jest teraz. Szkoda, żeśmy szybciej nie podjechali, to ten, ale może ten, ukraińskie gagary będą manewrować. To obok będziemy stali.
Gdzie ty to widzisz?
Tam jak spojrzysz po prawej między takie białe dachy, to tam wagony widać po lewej stronie, jak się poruszają bardzo powoli.
Widać, a widać, tak, słusznie.
Tu jest teraz tak, że kiedyś ten skład to wjeżdżał powiedzmy 40, tu był ważony, czyli 5 na godzinę było. A teraz zrobili rentgena na wjeździe tam pod granicą, więc praktycznie od samego mostu granicznego to te pociągi 10 na godzinę tu zasuwają. I też jest fajnie, skład wjeżdża, celnicy widzą na monitorach, co jest w środku. Jest taka komora.
Ale już wszyscy wiedzą o tym rentgenie.
Jak to...
Jak tam jazda idzie?
Hm?
Jak tam sprawy?
Dobrze.
O, obwodnica.
Przejazd kategorii F.
Zwolnij.
Mrówki przechodzą przez tory.
Też trochę. Żłobka nie widać.
Dobrze, jedź.
Ojej. Może to warto zrobić. W tym bajorku.
Na powrocie byłoby fajnie, tylko kurczę grząsko jest.
Do którego miejsca?
Wjeżdża skład z Ukrainy, wiesz?
I co, uda się go może ciachnąć?
Nie, no na ważeniu jest w tej chwili, czy już na przejeździe przejeżdża.
Czy jest za daleko trochę?
No. No mówię, może gagary odczepią i będą manewrować, tam widzisz, że są węglarki. Z rudą jadą.
Do którego miejsca my dojedziemy tak naprawdę?
Nie wiem, zależy gdzie zatrzymamy. Tam można generalnie wycofać na wysokość dawnego ZNTK-u. Nawet można dalej dojechać, ale myślę, że będziemy hamować tam. Ja pokazywałem Iwanowi gdzie.
Ale to jest ta linia też, co szła na ten Włodzimierz? To jest ten fragment?
Tak, to jest normalne.
A będzie widać ten, będzie widać, proszę cię, ten tender zakopany?
Będzie, no to już go widać. A tam z tyłu masz to niebieskie, no to jest rentgen, tak? Co żeśmy byli w zeszłym roku.
Tam rentgen, no na wprost. A tender gdzie widać?
No tutaj masz takie brązowe między drzewami tutaj.
Aha, no.
No to jeszcze tor istnieje, tam kawałek.
Tor istnieje, jest zarośnięty tam dalej. On jest mniej więcej tak kilometr od granicy, potem tam jest taka rampa przeładunkowa stara i potem jest urwane, bo jest właśnie wybudowany ten rentgen, także tam resztki tego toru rozebrali.
Ale tu szedł też tor tak jak ten drugi, czy?
Tak, to był rozjazd jeszcze 2-3 lata temu, zdaje się.
Mhm.
Tak, pod rozjazdnice jeszcze są.
No właśnie.
No tylko wiesz, tu się nie jeździ, no to zdemontowali może No wprost, no tam tory są, tylko jest to wszystko, wiesz.
Ale tu szedł na wprost, czy? A to na wprost szło już do granicy, czy?
A tu masz tender po lewej.
Ciekawe, co on tu robi.
Nie wiem, ja tam kiedyś pisałem do
Dawniej tender.
Się złomiarze nie zainteresowali.
jednego z kolegów, co się zajmowali parowozami, on mi tam podawał mniej więcej od jakiego to parowozu jest, ale nie pamiętam.
Może się wykoleił i tak zostało.
No, najprawdopodobniej.
Jest to najbardziej prawdopodobne.
Czy ten wcześniej wszystkie wagony do ZNTK jeździły?
Tak. To był normalnie, wiesz, w tygodniu podsył i jechał skład taki, ja mam gdzieś fotkę nawet Tamary.
Z Lublina.
No.
W czwartki.
Jak robiliśmy słupki kiedyś, to jak byłem, to akurat leciała Tamara z wagonami, jest na słupku zresztą.
Było. No. Tak, już nie było przewozów normalnych, a tutaj żeśmy słuchać.
Ja właśnie w ten sposób zaliczyłem to. Jechałem z Lublina. Ale to było z Warszawy to zaliczyć, to trzeba było dojechać do Rzeszowa, pojechać świętej pamięci Wisłokiem chyba, o ile dobrze pamiętam. Czymś 23:21 z Rzeszowa w każdym razie, do Lublina o jakiejś tam, nie wiem, drugiej coś i o trzeciej Z kawałkiem on jakoś wyjeżdżał.
Mhm. Mhm. No, tutaj to był gdzieś tak 12, 13, o ile dobrze kojarzę. No to różnie było.
To znaczy to różnie było, dlatego że
No, przejazd jest niezamknięty na tym, na towarowym, więc może niech zgłaszają już dyżurnemu tam.
Hrubieszów zgłoś się.
No, dobry timing.
Ale ta stara linia dowozi,
Hrubieszów zgłoś się do specjalnego.
Ta stara linia szła tędy i dopiero dalej skręcała inaczej, czy jak to było?
Iwan, wołaj Hrubieszów LHS, tak się ta stacja nazywa.
Albo Hrubieszów Towarowy.
Hrubieszów LHS. Hrubieszów LHS, proszę. Panie dyżurny, my tutaj z tego specjalnego do pana jedziemy teraz tą łącznicą i zbliżamy się do przejazdu. Czy można było go zamknąć?
Nie.
Już zamykam.
Nie.
Nie.
Nie, spadajcie. Spieprzajcie.
Tu są... Przejazd jest kurczę okamerowany maksymalnie.
Kierowniku, już
Wiemy, słyszymy.
Słyszeliśmy.
Tak, dobrze.
Przejazd jest zamknięty.
Najbardziej podoba mi się zestaw czytników. Są kamery do sczytywania i jest jeszcze jedna kamera, która patrzy na wszystko. Na te pozostałe kamery.
Aha,
Będzie gdzieś tam po lewej widać. Tak, tak, bo to służby tam graniczne i celne mają, to jest wszystko ogrodzone, a jest ten. Pilnują, żeby nie było manipulacji.
Miejsce uznane.
No właśnie też patrzę.
Dobra, sobie chwilę spojrzę. Bo tu było...
No to teraz jeszcze Bortatycze przed nami.
No tak, to tylko to. A tam jest tor normalny? Nie.
Jest bocznica normalna torowa tutaj na ten plac.
Tylko szerok. A, bocznica, aha. Kawałek.
To jest firma Upol chyba, zdaje się, czy coś takiego i ten przeładunek robią.
Aha, ale przeładunek, znaczy tu czy tam jeszcze gdzieś?
Nie, tam dalej już nie idzie.
Tu, no właśnie tu. Tylko tu wszystko, no właśnie.
A most graniczny tam jest.
Tam?
No to za wzgórzem jest, tam tak, tym co widać.
Ten. A to...
Byłyby 2 godziny, to byśmy poszli.
Aha. Tam muszę sobie spojrzeć na mapę.
W hali po ZNTK jest teraz.
Nie ma, tam jest poblokowane wszystko, ja nie wiem, czy tam wjeżdżają wagonami, jakieś chyba firmy są przeładunkowe, czy coś. Samochody tam normalnie stoją, ludzie pracują, ale co tam jest?
Mamy na prawo tutaj zwrotkę.
Może tam artogemu zjazdowego chcesz wymienić.
Najlepiej tam ten zdemontowany.
O, ja mu mówiłem, żeby do tej lampy dojechali i zatrzymali, nie? Bo tutaj potem jak się lampy zaczną, to już będzie ciężko fotografować ten skład.
Szyny T. Szyny R65. Już na LHS-ie prawie nie ma. Jeszcze są.
No i C60 jest większość wymieniona na szlaku.
Tak, wymienione, no właśnie, ale tu widzę zostały R60, to poznałem, bo one są wyższe jeszcze.
Tak, bo to jeszcze ten...
Tor taki.
60.
A
Z tego pomostu żeśmy focili też kiedyś.
jako dla zaliczaków to byśmy chcieli jeszcze.